No to ja jestem Rozenkowa i będę występował w Nikoli filmach i będę jako Rozenkowa Próchnikowa. Tak na mnie mówią. I będę pokazywał wam no różne rzeczy, nie? Co się dzieje w Pruchniku, nie? No i to, i tu zapraszamy mój dom.
No to tutaj są drzwi. Y, tutaj jest pusto, nie? No ale chuj. Idziemy dalej. Tu miał być garaż, ale to się nie wyszło, kurwa, no ale to jest taki pusty dom, taki po prostu mój, nie? Tutaj no. Tam dach przecieka, kurwa. Grzyb, ku- tam na dachu jest, kurwa, grzyb. Smród w chuj i brud w chuj. No to tutaj jest tam jest męski kibel, tam jest damski, no i co to ma być? Nie wiem. No i to tyle, nie? Do koparki idę. Zamknąć drzwi trzeba, no kurwa, no co jest? Jedziemy, kurwa, kop... Kurwa, do chuja, co jest? Jedziemy. Kurwa, ta koparka, ta koparka nie działa, spierdalam z niej. Tamte bermudy.
No.
A to można albo spać w końcu, wiecie. Kurwa, jakie piach. Nie zaskoczę, ale się może połamie, kurwa, i będę w gipsie i chuj.
Dobra, na Sylwestra w gipsie.
Nie, ta pier- ta pierdolę takim. Ale nie, kurwa. Kurwa, to się sypie. Kurwa, to się sypie. Pierdoliłem się teraz i chuja nie mogę wyjść. Pierdolę. Pomóż mi! Pierdolę tą wiesz, kurwa. Nawet zmiotę, kurwa. No tak, tu wejdę i chuj.
A, aż tak chcesz spaść?
Tu spermik jest męski.
Nie, kurwa damski.
Pierdolę, kurwa. A tam jest kurwa silnik, ty.
No. I oni to chcieli naprawić.
Jeszcze może kurwa wybuch na mordę. To są kurwa jednak zjemy na, na potencję. O kurwa. Pierdolę. Szedłem do koparki. Jedzie ze mną, dawaj. Dawaj, patrz się.
Czekaj, czekaj.
Kurwa w koparce. Patrz, dach się kurwa, kurwa wywieci. Jedziemy, kurwa. Przed siebie. No kieruj, kurwa.
Ja nie wiem, kurwa. Ja, ja nie wiem. Nie wiem, jakąś muzykę włącz i chuj. Klemo mi włącz, to od razu będę mówił, ale to... Ale ustaw mnie. No nie, nie powiem.
No wytłumacz.
No to jeszcze raz nagraj.